Witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam demontaż i montaż Samsunga S czterysta dziesięć i z dwa tysiące piątego roku. Tutaj zobaczymy sobie jeszcze obrazowo, jak on wygląda, ten Samsung z zewnątrz. No widzicie, telefonik tutaj z klapką. Dość taki specyficzny wygląd, posiada już piętnaście lat, dwa tysiące piąty rok. I tutaj spójrzmy na przedniej ściance obudowy, posiada aparat fotograficzny, w tym przypadku oczywiście najgorszej jakości V G A. Tutaj może służyć do wideorozmów i do aparatu tutaj zewnętrznego z drugiej strony. Klawisz tutaj funkcyjny naszego tutaj przedniego wyświetlacza. Tutaj widzimy odtwarzacza, nawet tutaj multimedialnego. Na bocznej ściance widzimy klawisze ściszenia, pogłaszania, tutaj port na nasze słuchaweczki, tu jest zaślepka, która mi odpadła. Tutaj pewnie otwór na nasz główny głośnik, prawdopodobnie. Tutaj po otwarciu klapki widzimy oczywiście mm, otwory na głośniczek od rozmów. Na samym dole otwór mini na nasz mikrofonik. E, I na tylnej ściance znajduje się nasza informacja. Tutaj Samsung S G H E czterysta dziesięć został wyprodukowany w Korei i bateria do niego to osiemset miliamperogodzin. Tu widzimy, że telefon posiada Bluetooth nawet. Tak wygląda ten telefonik tutaj z zewnątrz. I teraz sobie tu jedziemy z demontażem tego modelu. Tutaj spójrzcie, mamy do odkręcenia cztery śrubeczki, jedna, druga, trzecia, czwarta. W tym przypadku są trzy, bo jedna została odkręcona przez kogoś. Więc sobie je odkręcamy. Teraz sobie je wszystkie tutaj wysypujemy. Jedna już wyszła. A kolejne pewnie musimy tutaj podwadzić, bo nam nie chcą za bardzo wyjść. No tak to jest w tej obudowie, widzę. Niezbyt chcą one tutaj wyskoczyć. Już jest kolejna, także trzy już wyszły, jest ok. Teraz podwadzamy nasz ten cały tył oczywiście. Tutaj naszym otwierakiem do obudów, bo innym, bądź tutaj innym plastikowym narzędziem jedziemy do samej góry z jednej strony i z drugiej. Tutaj są takie mocne dwie blokady, więc tu sobie musimy tak z jednej i z drugiej strony, żeby nam, o, widzimy, kliknęło. Tutaj spójrzcie, na tylnej, na tylnym korpusiku znajduje się złącze naszego zasięgu.
Tu widzimy już naszą płytę. Odłączamy naszą tasiemkę i tutaj wyciągamy naszą płytę główną. Tutaj gdziekolwiek sobie podwodzimy, będzie ok. I tak wygląda nasza tutaj płyta główna wraz z membranką klawiatury numeryczno-funkcyjnej. Tu jest również nasz mikrofonik spojony wraz z płytą główną i inne elementy, które się tutaj znajdują na płycie głównej. Tu nam może wyskakiwać co chwilę ten klawisz. Tak dość specyficznie tutaj został on tutaj przemyślany na gumce. Ale nawet fajne tutaj ciekawe rozwiązanie. To wszystko inne, slot karty SIM, gniazdo słuchawek, gniazdo ładowania, wszystko jest wymienne, ale tutaj w utrudniony sposób. Lutując, zgrzewając nakład klawiaturki, możemy to zmienić. Teraz przejdziemy do tej góry. Tutaj są dwie zaślepki, tu jest jedna i tu jest druga. Wyciągamy sobie je. Następnie odkręcamy tutaj te śrubki. One są tutaj też jak poprzednie krzyżakowe. Też tak nie chcą za bardzo tutaj nam wyjść. Jedna, druga. Teraz sobie to podwadzamy naszym otwierakiem. Tutaj najlepiej z tej strony, myślę. Tutaj może być bardzo, naprawdę bardzo ciężko, więc sobie tutaj pozwolę wbić mojego szpikulca. Wspomóc sobie trochę, bo te zatrzaski są naprawdę bardzo solidnie tutaj zrobione. Za to właśnie zawsze chwalę Samsunga, że te zatrzaski są naprawdę bardzo tutaj stabilne i mocne. Czyli obudowa właśnie głównie z telefonami z klapką. Nasza przednia obudowa, nakładka klawiaturki tutaj od multimediów. I tu już widzimy wszystkie nasze bebeszki z, z przodu. Nasza wibracja tutaj. Nasz główny głośnik, tutaj możemy go sobie z tej strony go podwadzić. Jest, wibracja jest. I reszta tutaj, o, tu mamy nawet te, te klawisze multimedialne, które są połączone luto, lutami. Tutaj widzimy na tej płytce, więc sobie tak szybko niego nie wymienimy. I nasz tutaj wyświetlacz, o, połączony z tymi wszystkimi tutaj rzeczami.
Tutaj nawet ta taśma, spójrzcie, taśma się porusza, więc ona jest tutaj połączona wraz z tą drugą taśmą i tą płytką, więc to jest jedna spójność, jedna spójna tutaj całość. Więc jeśli chcemy tutaj wymienić naszą tasiemkę, to musimy wymienić razem tutaj z tymi wszystkimi elementami, z tą płytką razem. Tutaj aparacik, aparacik główny. No i to tyle, jeśli chodzi tutaj o poprawny demontaż tego modelu. Tu możemy jeszcze tę płytkę całą z tego wyświetlacza rozdzielić na pół. Możemy to wyciągnąć, no ale tego już nie będę pokazywał Wam, bo to nie jest już takie istotne. Tu jest jakiś mikrofonik. No i teraz sobie składamy to wszystko w odwrotnej kolejności. Tutaj zakładamy nasz aparacik na swoje miejsce. Przykładamy wszystko z powrotem. Tutaj naszą wibrację, nasz głośnik od rozmów. Tu jest dość dużych rozmiarów, jak widzicie. Tam coś nie nachodzi, albo tak wystaje już. Tak chyba jest. Ok. Tutaj nasz mikrofonik w tym miejscu był. Teraz sobie możemy tutaj przetrzeć nasz wyświetlacz z kurzu, z odrobinków. Przecieramy sobie, jest wszystko jest tak jak być powinno. Nakładamy sobie tą nakładkę tutaj tych klawiszy na swoje miejsce i wbijamy tutaj, widzimy, są blokady z tej strony. Z tej strony sobie jedziemy, wbijamy te blokady i tutaj układamy, żeby było równo te klawisze. Mocujemy wszystkie blokady na swoich tutaj miejscach. Blok-, wszystkie je tutaj dociskamy i przykręcamy śrubeczki tutaj wcześniej odkręcone. Tutaj pamiętajmy, były, były te śrubeczki, które odkręciliśmy, a nie te, które odkręciliśmy wcześniej z obudowy tylnej. Ale myślę, że tutaj się by nic nie stało, gdybyśmy je pomylili sobie. Dlatego, że są tutaj bardzo podobne, a może takie same. Zakładamy nasze tutaj zaślepki.
na swoje miejsce. Tutaj muszą być prawdopodobnie z drugiej strony. Zawsze miałem problem z tymi zaślepkami. Zawsze mnie denerwują. Jedna już jest. Bo trzeba mieć zawsze takie drobne paluszki, żeby, żeby to w miarę szybko włożyć na swoje miejsce. No, tym razem się to udało szybko, sprawnie. O, tak myślę, że szybko, sprawnie. To musi być chyba z drugiej strony. <clears throat> To udało mi się już coś założyć. Teraz sobie idziemy tutaj nasz tył. Zakładamy nakładkę klawiaturki z powrotem naszą płytę główną. Tutaj mocujemy na swoje miejsce. Nasz tutaj klawisz, który się wcześniej odczepił. Mocujemy taśmę. I tutaj z powrotem nasz tylny korpusik. E, tutaj zawsze miałem z tym też problem. E, z tym tylnym korpusikiem w tych Samsungach właśnie wysuwanych. Tu musimy wbić te, widzicie, wewnątrz te blokady. Tutaj na te nasze okienka. Tak wbijamy i wsuwamy do końca. Ja to zrobię poza kamerą, bo tutaj będzie ciężko tak hop to zrobić. Ja już tutaj założyłem, widzicie, fajnie. Teraz sobie mocujemy wszystkie nasze blokady z wszystkich stron. I przykręcamy nasze cztery śrubeczki. Ja mam tutaj trzy, bo ktoś nas oskubał z jednej. Ktoś nas tutaj oskubał z jednej śrubeczki. To jeszcze zaślepka, która nam wypadła wcześniej.
I udało się ją wbić. I to wszystko, jeśli chodzi tutaj o poprawny demontaż i montaż tego Samsunga S czterysta dziesięć z dwa tysiące piątego roku. Tutaj dość długo ten demontaż trwał, jak widzieliście, tak musiałem krok po kroku Wam pokazywać. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, zostawienia łapki w górę, komentarza pod tym filmem oraz do oglądania moich filmików w całości. Dzięki temu wspierasz mój kanał i moje filmy. Cześć!